Cześć wszystkim. Byłem dzisiaj w Głuchołazach. Udało mi się dojechać tam pomóc trochę pewnej rodzinie. I powiem wam, nie nagrywałem żadnych zdjęć ani filmiku, bo myślę, że wszystko to, co miało zostać pokazane, już zostało. Szczególnie w internecie, bo mocno rozszerzyła się taka turystyka powodziowa. Każdy chciał pokazywać, jak to wygląda. Powiem wam, to co ja osobiście widziałem, no to na pewno żaden filmik, żadne zdjęcia jakby nie zobrazują idealnie tego, to co możemy zobaczyć na miejscu, nie? Nie zobrazują ogromu tej tragedii, która tam jest i która też dotyka wszystkie wioski okoliczne wzdłuż tej rzeki. No i powiem wam, że no, wszechobecny kurz, piach, mnóstwo tych mebli, dywanów i no, i całego tego sprzętu domowego wywalone na chodnikach. Bardzo dużo samochodów, czteroosiek, hakowców, bramowców, które wywożą to wszystko. Dużo wojska, dużo straży. To na plus. Bardzo dużo osób, które chcą pomagać, ale to, co mi się tak mocno rzuciło w oczy i nawet się trochę łezka wokół zakręciła, to bardzo duże ilości samochodów, które przyjechały pomagać. Ogromna, duża ilość. Bardzo dużo samochodów terenowych. Najwięcej, które mi się udało zaobserwować, to było na krakowskich blachach, na łódzkich blachach, także super, naprawdę bardzo dużo samochodów do pomocy, bardzo dużo pomocy dla powodzian, ciężarówki, busy z wioski Bodzanów, przed Bodzanowem stawali na poboczach, zjeżdżali na dół, było OSP, była policja, koordynowali to wszystko, także myślę, że super sprawa. I też wiele osób pyta, jak pomóc, jak pomagać, czy jechać indywidualnie, pchać się. No ja myślę, że jeżeli macie takie możliwości, to pomagać przez Caritas czy przez inne fundacje, takie sprawdzone, bo one są cały czas gdzieś tam w kontakcie z miejscowymi OSP, z miejscowymi czy nawet parafiami i potrafią to dobrze rozdysponować. Także to jest duży plus i żeby nikogo jakby nie pominąć, nie? To jest taka podstawa. Jest dużo zbiórek, można wpłacać, pomagać. Tragedia jest ogromna i tam trzeba wszystko robić praktycznie od zera w tych mieszkaniach, które zostały zalane, czy domach, o ile się ostały, bo wiele się nie ostało. Także pomagajmy, starajmy się. Dla mnie to zrobiło ogromne wrażenie, chociaż byłem tam często, to szczególnie ten most i to wszystko, to nie da się tego opisać. Ale co, modlimy się, pomagamy i idziemy do przodu. Także pozdrawiam was serdecznie wszystkich i szczególnie dla powodzian. Trzymajcie się.